Siemandero ludziska, z tej strony Donczyks i jest ze mną Szymon i moja kuzynka Gabrysia. Dzisiaj teraz wam
Siemanko!
No to cześć.
pokażemy moją wyspę na Ilac. No i może się zaskoczycie. To te wszystkie mury budowałem samodzielnie. Tą skocznię to samo.
Budował, budował te mury około miesiąca.
Coś koło tygodnia, no.
Albo, albo jednego dnia.
I teraz sobie skoczymy.
Skocznia taka wodna, tylko takie sko skoki do wody dokładnie.
No i jedny...
Tutaj, tutaj na, ty, na tym nie ma pomiaru y, życia, niczego. Cho choćbyście spadli z nie wiadomo skąd, nie zabijecie się.
Zaraz wam przedstawię to. Nie da się utopić, ani zginąć.
Proszę, proszę zobaczyć, jakie to jest wysokość. I, i żyje. I nic mu nie ma.
I nie da się latać, to jest jak Game Mode. Mamy nieskończoną, nieskończoną ilość klocków. Tutaj jest moja druga...
Ej, daj na E.
Ups. Sorki.
Jest różowa marihuana. I jest różowa marihuana.
Tylko że nie odblokowana.
Yy,
Ups.
wyłączył mały ekran. Włączył mały ekran. Przepraszamy. Błąd.
Błąd techniczny, ciągle mi się te e, mylą przyciski.
Yy, a mógłbyś zrobić sobie na, ca na całej skoczni lód może, nie?
No, pokażę wam całą skocznię. Będę tak zrobię.
Skocznia narciarska podobna jak w Minecrafcie, tylko że yy, nie ma yy, yy, tylko
I teraz to wnętrzne. E, oprócz tego,
schody nie są jeszcze zrobione.
no to trzeba zrobić. To wnętrze, e, tą podłogę sam zrobiłem.
Budowałem ja. Ja zrobiłem.
Nie, bo to jest lód, a ja lódem wyłożyłem.
Dobrze, ale ja robiłem ogólnie to zielone takie te światełka.
No, te zielone ściany, a to ja sobie już zrobiłem, to co ja wyłożyłem.
Wykładałem. Ale podłogę i wnętrze ja.
Podłogę ja akurat, ale no.
Nie. Podłogę mi pokazałaś klocki.
No, a to ja sobie yy, też zrobił, ale ja zrobiłem te ławeczki.
Szyba. Ławeczki mogłem zrobić.
A teraz wam pokażemy i par, e, wszystkie budynki, które są tutaj. E, zaczynamy od mojego domku, w którym inni uważają, że to jest marihuana. Każdy ma marihuanę. Zaraz wam pokażemy, ile ma mój kuzyn Szymon.
Ej, daj mi, daj mi, no.
Ja mam drzewko.
To jest marihuana oczywiście, a ja mam w drzewie na mojej wyspie marihuanę w drzewie, w której sobie zrobiłam akurat bazę.
Cicho, bądź Gabrysia. Tutaj mamy swoją plantację.
No.
Tutaj też. Żeby...
Do kibla zajdź.
No, w kiblu też troszkę. Nie, w kiblu czyściutko. W kiblu mam posprzątane.
Idź do kibla.
Ale tam też mamy. Tam też. Więc jestem zaopatrzony w prochy.
Ba.
Teraz pójdziemy pokazać wam...
Wyspę mo moją.
Tak, trochę, trochę niebezpieczna, więc e, zatk- e, czekajcie, zatkajmy widok.
Ogólnie.
Muszę założyć maskę tlenową. Dobra.
Jestem. Mam maskę tlenową, żeby się nie zaczadzić tą marihuaną i żeby później mi się w głowie nie kręciło.
Spokojnie, ty, ma, ty masz hodowlę.
A i wam jedną rzecz pokażę.
Ale tego już chyba nie ma.
Ale są dziurki je, leciutkie.
Co?
Są leci e, był, e, jest jeden z pozostałek. <laughs> Tak, to jest pozostałek po wszystkim, co tutaj było. Tutaj jeszcze były tak, e, tutaj była pałka, e, lub tutaj była kreseczka, lub tutaj. No, tutaj wszędzie mu zrobiłem takie kutasiki. No i zrobiłem jednego, e, tam był na bazie, a teraz marihu- e, zaczynamy z marihuaną. Tutaj ma plantację.
Dziękuję.
I leciutko ci zniszczyłem, więc sorry. Tutaj ma do wejścia, żeby ktoś się zaczadził, jakaś kobieta. Żeby później uh, uh, było, no, no, pochwal się, co z nią robiłeś. Przez to drzewko.
No, bo ma drzewko marihuany.
A, i to pozostało.
To, to, to jest akurat podium.
Aha, gdyby tutaj dać jeszcze jedną płytkę, <laughs> to by już nie było podium. A, i tutaj jeszcze ma. Tut, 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 tut. A teraz...
To jest młody.
No, to jest leciutko młodej. Ale teraz idziemy na wyspę młodej. Młodej, czyli kuzynki.
Czyli tam.
To jest już ostatnia wyspa, którą zwiedzamy i potem kończymy już filmik. To jest akurat króciutki filmik, nagrywamy, bo... Pa...
Nie, jeszcze nakręcimy trochę z Cube Wars. Trochę wam pokażemy Cube Wars,
A
Dobrze, to jest...
ale to już w następnym odcinku.
Oczywiście, ale jeszcze nie dzisiaj.
Tutaj miał być pewnie basen, tutaj jest skocznia mojego kuzyna.
Nie, nie to, to nie był basen, to miała być budka dla trenerów tam, jak stoi.
Aha.
<laughs> Budka na trenerów.
I nie powiedzcie, że to jest piękne.
Ty jesteś dobry. A to wygląda... Co to? A, bo to to.
Odwrócone te. Hm.
To jest te!
Gdyby to było odwrócone, to tak w wolnym myśleniu to by wyglądało jak nie wiem co, ale nie, e, ale nie będę komentować.
Fuck. Jak fuck.
A!
Pokaż fucka.
Moja piękna... Um, co tutaj było?
Moja skocznia.
Ja to.
Ja ją wybudowałem.
E, Gab, e, co prawda moja kuzynka Gabrysia nie wiedziała...
Tutaj będę miała sklep.
E, co prawda moja kuzynka Gabrysia na samym początku, kiedy zrobiłem te dziurki i te czarne murzyńskie coś e, na e, Szymona wyspie, nie wiedziała, co to jest.
Ej!
I poprosiła, ej Kuba, zrób mi z tego chodnik. Ale jej wytłumaczyłem, co to jest i popełniłem wielki błąd.
Co?
Hop.
Wytłumaczyłeś jej?
Mm.
No, to był wielki błąd. Tutaj miała być pełno marihuana, ale nie miałem czasu.
Ale tutaj to jest basen.
No, w basenie marihuana. A to tutaj. Co to?
To jest piec.
Ona ma takie ogrzewanie.
Aha, dobra.
Ej, Kuba, idź se tutaj.
Ona nie ma piwnicy, tak jak ja.
Dobra, i teraz wchodzimy do środka.
Idź tam do środka. Ej, to jest wejście, wiesz gdzie?
Co prawda nie jak normalni ludzie, bo my jesteśmy nadzwyczajni.
Kuba!
Jesteśmy nadzwyczajni, tak jak mówiłem.
Nie, bo wchodzisz nie drzwiami.
Ale po to są nie drzwi.
Ten domek jest malutki, taki dwupię- dwa pięterka.
Ale za to plantacja jest całkiem duża.
No.
Idź ty do drzewa! Tam mam marihuanę.
No dobrze, to jest już ostatnia wyspa. Wychodzimy i kończymy filmik.
Czekajcie, jeszcze jedną rzecz pokażę wam.
Dobrze.
Taką bardzo fajną.
Kuba coś żeś zaś narobił.
Mam pomysł.
O ty żulu.
Zrobimy znak rozpoznawczy.
Czemu masz to zamiast skrzyni?
Czekaj, robimy znak rozpoznawczy.
<laughs> Czemu znak rozpoznawczy?
Co prawda mój... Mój kuzyn, mój kuzyn zrobił
Co?
Grasz czy się wygłupiasz?
Kuba mi teraz robi.
Co ci Kuba robi? Za chwilę jest... E, kończysz.
Nie, nie kończę! Tak. Ja wiem, babcia, ile mam grać dzisiaj.
Pół godziny. Pół godziny.
A już jest o której zaczęła grać?
Niedawno.
chyba z koło pięć minut temu. No i teraz znak rozpoznawczy.
No dobra.
Raz, dwa, trzy, raz, dwa.
No dobrze.
Znak rozpoznawczy.
Dobrze, kończymy ten film. Żegna, żegna dla was Szymon Niemczyk. Gabriela nie... Yy, czy, dlaczego ja pod...
Siemanko.
Dlaczego ja podaję nazwisko, tak jak na komisji śledczej? Ale dobrze. Żegna was też Kuba. Siemano!
Siema.
Siemandero!